Pociąg osobowy do stacji Jelcz-Laskowice przez stację Siechnice, Jelcz-Miłoszyce, planowy odjazd godzina jedenasta pięćdziesiąt trzy, stoi na torze szóstym, przy peronie trzecim. Pociąg osobowy do stacji Jelcz-Laskowice przez stację Siechnice, Jelcz-Miłoszyce, planowy odjazd godzina jedenasta pięćdziesiąt trzy, stoi na torze szóstym, przy peronie trzecim. Pociąg Regio do stacji Opole Główne przez stację Oława, Brzeg, planowy odjazd godzina jedenasta zero zero, stoi na torze piątym, przy peronie trzecim. Pociąg Regio do stacji Opole Główne przez stację Oława, Brzeg, planowy odjazd godzina jedenasta zero zero, stoi na torze piątym, przy peronie trzecim. Pociąg osobowy do stacji Żmigród przez stację Wrocław Mikołajów, Oborniki Śląskie wjedzie na tor pierwszy, przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg osobowy do stacji Żmigród przez stację Wrocław Mikołajów, Oborniki Śląskie wjedzie na tor pierwszy, przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg Intercity Lwów Express ze stacji Przemyśl Główny wjedzie na tor drugi, przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg kończy bieg. Pociąg Intercity Lwów Express ze stacji Przemyśl Główny wjedzie na tor drugi, przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg Regio do stacji Opole Główne przez stację Oława, Brzeg. Planowy odjazd godzina jedenasta zero zero, odjedzie z toru piątego, przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg Regio do stacji Opole Główne przez stację Oława, Brzeg. Planowy odjazd godzina jedenasta zero zero, odjedzie z toru piątego, przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg Intercity trzy do stacji Lublin przez stację Brzeg, Opole Główne, Gliwice, Katowice. Planowy odjazd godzina dziesiąta pięćdziesiąt pięć, odjedzie z toru czwartego, przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg Intercity trzy do stacji Lublin przez stację Brzeg, Opole Główne, Gliwice.
Katowice. Planowy odjazd godzina dziesiąta pięćdziesiąt pięć, odjedzie z toru czwartego, przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg P W ze stacji Opole Główne wjedzie na tor drugi, przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg kończy bieg. Pociąg P W ze stacji Opole Główne wjedzie na tor drugi, przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Osobowy do stacji Głogów przez stację Wrocław Leśnica, Malczyce, Legnica, Lublin. Planowy odjazd godzina jedenasta dziesięć. Odjedzie z toru szóstego, przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Ze stacji Bielawa Zachodnia wjedzie na tor dwunasty, przy peronie szóstym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg Intercity Słowacki do stacji Białystok przez stację Opole Główne, Lubliniec, Częstochowa, Warszawa Centralna wjedzie na tor piąty, przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg Intercity Słowacki do stacji Białystok przez stację Opole Główne, Lubliniec, Częstochowa, Warszawa Centralna wjedzie na tor piąty, przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg osobowy do stacji Jelcz-Laskowice przez stację Siechnice, Jelcz-Miłoszyce wjedzie na tor szósty, przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg osobowy do stacji Jelcz-Laskowice przez stację Siechnice, Jelcz-Miłoszyce wjedzie na tor szósty, przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg Metro do stacji Ostrów Wielkopolski przez stację Oleśnica, Twardowodza, Odolanów wjedzie na tor trzeci, przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg Metro do stacji Ostrów Wielkopolski przez stację Oleśnica, Twardowodza, Odolanów wjedzie na tor trzeci, przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg P W ze stacji Zielona Góra Główna wjechał na tor siódmy, przy peronie Pociąg skończył bieg. Pociąg Regio ze stacji Zielona Góra Główna wjechał na tor siódmy przy peronie czwartym. Pociąg skończył bieg. Pociąg Intercity Mehoffer ze stacji Szczecin Główny wjechał na tor piąty przy peronie trzecim. Pociąg skończył bieg. Pociąg Intercity Mehoffer ze stacji Szczecin Główny wjechał na tor piąty przy peronie trzecim. Pociąg skończył bieg. Pociąg osobowy Barycz do stacji Krotoszyn przez stację Wrocław Nadodrze, Długołęka, Oleśnica Rataje, Milicz wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg osobowy Barycz do stacji Krotoszyn przez stację Wrocław Nadodrze, Długołęka, Oleśnica Rataje, Milicz wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Pociąg Regio do stacji Ostrów Wielkopolski przez stację Oleśnica, Twardogóra, Odolanów. Planowy odjazd godzina jedenasta czterdzieści sześć. Stoi na torze trzecim, przy peronie drugim. Pociąg Regio do stacji Ostrów Wielkopolski przez stację Oleśnica, Twardogóra, Odolanów. Planowy odjazd godzina jedenasta czterdzieści sześć. Stoi na torze trzecim, przy peronie drugim. Pociąg Regio do stacji Ostrów Wielkopolski przez stację Oleśnica, Twardogóra, Odolanów. Planowy odjazd godzina jedenasta czterdzieści sześć. Odjedzie z toru trzeciego, przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg Regio do stacji Ostrów Wielkopolski przez stację Oleśnica, Twardogóra, Odolanów. Planowy odjazd godzina jedenasta czterdzieści sześć. Odjedzie z toru trzeciego, przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Pociąg osobowy ze stacji Trzebnica wjechał na tor dziesiąty przy peronie piątym. Pociąg skończył bieg. Pociąg osobowy ze stacji Trzebnica wjechał na tor dziesiąty przy peronie piątym. Pociąg skończył bieg. Pociąg osobowy do stacji Trzebnica przez stację Wrocław Nadodrze. Planowy odjazd godzina dziewiąta czterdzieści siedem, odjedzie z toru trzeciego, przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg osobowy do stacji Trzebnica przez stację Wrocław Nadodrze. Planowy odjazd godzina dziewiąta czterdzieści siedem, odjedzie z toru trzeciego, przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.